Witajcie kochani, zaczynamy nowy tydzień jutro. To znaczy pewnie jak będziecie to oglądać, to pewnie już dzisiaj. To jest na 24 luty, na poniedziałek. 24 luty 2025. Jaka energia ze świata zwierząt, co zwierzątka nam powiedzą, jaką energię tu nam pokażą. Mamy kruka, moi kochani. Proszę bardzo. Mamy kruka. Kruk to jest taki totem bardzo magiczny, takiego kontaktu z podświadomością, z intuicją, z takim wewnętrznym widzeniem, z wewnętrznym widzeniem też tego, co na zewnątrz. <laughs> O, i tutaj mamy Muertę też w tle. Chodź tu, Muercia. Ona dzisiaj cały czas chce ze mną siedzieć. Tak, ale oczywiście po swojemu, po swojemu, bo to jest czarna mamba. I ona musi, no jak ja chcę tak, ona nie. Zaraz znowu przyjdzie. To jest taka muerta, tylko w wydaniu ptaka. Nic, nie nagniemy nic, żadnej rzeczywistości nie nagniemy, żadnej interpretacji. Musimy mieć dobrze poukładane wewnętrznie, jak chcemy, żeby tak było dokładnie jak w naszej wizji. Ale to musi być wszystko bardzo spójne. Współtworzenie musi być spójne. I będzie tworzenie, bo to jest 28, czyli wychodzi w pierwszej wibracji. Pierwsza wibracja wyznacza kierunek. Wibracja jedynki. No dobra. Czytanka. Czytanka 28. Czy wyczuwasz magię <clears throat> przepływającą przez świat, gdy rozglądasz się dookoła? Czy przekonałeś się już, że każda myśl może stać się czymś namacalnym? Że każda intencja ma moc poderwania wszechświata do działania, w którym moc poderwania wszechświata do działania, w którym święte siły nadają kształt Twoim doświadczeniom. Wszechświat funkcjonuje w doskonałym porządku. Tak, no właśnie, to musi być ta spójność.
Doskonałym porządku. Jeśli dostroisz swoje myśli, uczucia i przekonania, ja bym tu dodała jeszcze doświadczenia, czyli interpretacja tych doświadczeń, właściwe rozumienie tego, co się przeżyło. Będzie ci się chciało krzyczeć z radości. Poczujesz ekscytację i zachwyt z powodu bycia w harmonii z czymś znacznie większym niż ty sam, niż ty sama. Kochani, no tak rozpoczynamy tydzień. Synchronizujmy się, wewnętrznie się integrujmy, a potem synchronizujmy się z zewnętrzem. Nasz kierunek, każdego z osobna oczywiście, ma być spójny, wyznaczony, na bazie zintegrowanego wewnętrznie środka. <laughs> Duch kruka mówi, że jesteś na dobrej drodze do ujrzenia, jak twoje marzenia magicznie się urzeczywistniają w świecie widzialnym. Prawa obfitości, rekompensaty, frekwencji i pochwały działają teraz na twoją korzyść. Czyli, kochani, uruchamiamy pozytywne myślenie. Czyli wspieramy ten nasz kierunek, tą naszą wizję, te nasze cele. Bierzemy pod uwagę nasze możliwości i w tych granicach tych naszych możliwości oczywiście niczym się nie ograniczamy. Patrzymy realnie, jakie mamy możliwości, ale nie warunkujemy tych możliwości. Typu, że coś jest dla nas możliwe, bo jest po prostu fizycznie możliwe. Nie, że a nie mam pieniędzy. No dobra, to ten kierunek może być, że zdobywam te pieniądze i mogę zdobywać pieniądze i to jest realnie możliwe. Nie? Także trzeba sobie dobrze to poukładać wewnętrznie w strukturze, o czym mówimy. Musimy mieć porządek w tej strukturze, w tych celach, w zamierzeniach, w intencjach i zaczynać od początku. Jak gdzieś się pogubiliśmy i coś nam nie idzie i się zatrzymujemy na takim przekonaniu czy takiej myśli, nie, że to jest niemożliwe, to musimy się trochę cofnąć wcześniej i co mam zrobić, żeby to stało się dla mnie możliwe. I jeśli tak możemy zrobić, nie, że to będzie dla nas możliwe, tak ogólnie rzecz ujmując, to będzie to dla nas możliwe, krótko mówiąc, tak?
Przykładowo, jeśli zetnę jutro włosy tak, dotąd, nie będzie dla mnie możliwe, żeby mieć, nie wiem, w przeciągu jednego dnia moje odrośnięte włosy. One mi już nie odrosną w ciągu jednego dnia takie. Nie ma takiej opcji. To jest moja granica możliwości moich fizycznych. Chyba że sobie pójdę do fryzjera, doczepię sobie, przedłużę sobie, ale to już nie będą moje włosy. To już nie będą moje urośnięte, odrośnięte włosy, tak? To chodzi o to takie rozumienie realiów tego naszego rzeczywistego świata. Jeśli coś jest zgodne z tym rzeczywistym światem, to też mamy taką możliwość we własnym zakresie, nie? To nie jest tak, że nie nadaje się, czy to jest tylko złudne, iluzoryczne myślenie, że ja się do czegoś tam nie nadaję. Teoretycznie mogę się do tego nadawać, tylko jakieś pewne działania czy pewne kroki. Coś muszę wcześniej zrobić, żeby mnie do tego doprowadziło. Nie? Także tutaj po prostu otwieramy tą przestrzeń kreacji, tak? Kreacji, manifestacji. Zgodnie z naszymi realnymi w tym świecie możliwościami. Bo jeśli na przykład ja sobie pomyślę, chcę lecieć na Księżyc, nie? No to ojej, tutaj musiałabym zdobyć bardzo dużo informacji, jak do tego, w jakim stopniu jest to możliwe, że jak do tego mogłoby dojść, dopuścić. Znaczy, jak mogę do tego doprowadzić? Pewnie są jakieś tam kursy, jakieś predyspozycje, badania się robi, to zapewne kosztuje bardzo dużo pieniędzy, ale może tak być, że to jest realne. Tylko trzeba się podowiadywać, zdobyć informacje na ten temat. Po prostu. I to jest ta integracja wewnętrzna i spójność z rzeczywistością. Dobra, ale się rozwlekłam, idę dalej, bo już mamy 8 minut. Ponad. Dobra. Pamiętaj, by być wdzięcznym i chwalić to, co twoje, nawet jeśli nie nabrało jeszcze określonej formy, tkwiąc jeszcze wciąż w niewidzialnym świecie współtworzenia. No właśnie, niewidzialna forma. Czyli ja bym chciała coś, muszę rozpoznać, zdobyć informację, czy jest to możliwe i wtedy współtworzyć z tą wizją, doprowadzić siebie do tego przeobrażenia niewidzialnego w widzialne, w świat, żeby to się stało faktem, żeby to się zmaterializowało, żeby to było Żeby nabrało określonej formy w świecie współtworzenia. Bez względu na to, jaki aspekt Twojego życia stanowi obecnie przedmiot Twojej troski, to to, czego pragniesz, niedługo się ziści, ponieważ we współtworzeniu pomaga Ci duch. Wszystko nam sprzyja, kochani, to jest bardzo dobry czas. Być może to jest jakieś są konstelacje teraz, układy planetarne, być może sprzyjające do tego w tej erze naszej. Energia sprzyja, cokolwiek nie postanowicie i będzie to takie zintegrowane wewnętrznie i spójne z rzeczywistością, to po prostu tam trzeba na to postawić i popłynąć z tym ruchem. Zapewne cały tydzień może taki być. Bardzo pomyślny. Wszystkiego dobrego na ten poniedziałek, kochani, dla Was i na cały tydzień. I do zobaczenia. O, jeszcze nam wyszła, pamiętajcie, jeszcze mi wyskoczyła sarna na koniec. Pamiętajcie o tym, żeby dbać o siebie, żeby być dla siebie współczujący, żeby być dla siebie po prostu obdarowywać się dobrocią, łagodnością. Ok? To jest kobieca energia w takiej łagodnej formie. Wszystkiego dobrego, kochani. Pa, pa.